Siema, krótka aktualizacja kanału, odpaliłem wspieranie na kanale, tak więc jeśli chcecie, jeśli macie taką możliwość, możecie wybrać wsparcie mojego kanału, za co jestem wdzięczny, ale oczywiście jeszcze do tego dojdziemy. Zanim przejdziemy dalej, ważna kwestia, dalej wszystko pozostaje for free, jeżeli chodzi o filmy, jeżeli chodzi o streamy, nic tu się nie zmienia, dalej wszystko jest nie za żadną ścianą, więc spokojnie, nic się w tej kwestii nie zmienia. Natomiast jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał i jeżeli wybierzecie coś, żeby zrobić coś takiego, to ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Jest to dla mnie całkowicie niesamowite i chciałbym to jakoś Wam wynagrodzić, tak? Dlatego też są trzy progi odnośnie wsparcia. Jest złoto, jest platyna oraz diamencik. I teraz tak, złoto jest za, uwaga, pięć złociszy niecałe. Za to dostajecie co? Dostajecie przede wszystkim dostęp do co dwutygodniowych aktualizacji mety. To będą posty tylko i wyłącznie widoczne dla wspierających w zakładce społeczność na YouTubie, na moim kanale i tam będę opisywać aktualną metę w jakiś fajny, mam nadzieję, sposób. Do tego w każdym filmie pojawi się wasz nick z podziękowaniami za to, że wybraliście wsparcie mojego kanału. Tak więc tak. Następnie platyna to jest próg dziesięć złotych niecałych, niecałych, przepraszam. I tutaj dostajecie przede wszystkim coś, co chyba wydaje mi się dosyć fajne. W, po, oczywiście wszystko, co wcześniej dostali, dostajecie, czyli dostęp do postów, dostęp, podziękowanie w filmie oraz możliwość wysłania do mnie swojego O P G G, swojego profilu z League of Legends i dostaniecie wtedy jakąś pomoc, analizę z mojej strony, tak? Jeżeli chcecie, abym przeanalizował wasze O P G G, coś, co już kiedyś zrobiłem w takiej formie pilotażowej, nazwijmy to, właśnie będzie możliwe w tym progu. Ostatnia ranga to jest diament i diamencik to będzie forma dwudziestu pięciu złotych, więc już bardzo, bardzo dużo pieniędzy, bardzo, bardzo dużo pieniędzy i w zamian za to oczywiście dostajecie wszystko, co wcześniej, czyli dostęp do postów, dostęp do podziękowań, <laughs> jest dostęp do podziękowań, jak to brzmi, no ale okej, podziękowania w filmach, możliwość przeanalizowania O P G G raz w miesiącu, nie wiem, czy dodałem do platyny, to jest raz w miesiącu, żebyśmy nie spamowali siebie nawzajem, raz w miesiącu przeanalizowuję wasz, wasz profil, więc jeżeli chcecie, to tak to wygląda. I tutaj w diamencie oczywiście dostajecie te wszystkie rzeczy i dodatkowo będzie możliwość umówienia się na jakieś gierki. Tak więc jeżeli będzie jakoś dużo ludzi, to myślę, że będziemy umawiać się na większe ilości gier, jeżeli nie, to będziemy się umawiać na duoski, natomiast tak to będzie wyglądać. Zamierzam też założyć Discord oczywiście mojego kanału, gdzie będzie te wszystkie rzeczy można dogadać się, myślę, w miarę troszkę lepszy sposób. Ok, czyli mamy trzy progi.
Przede wszystkim nie czujcie się, że musicie to robić, bo to nie jest w żadnym stopniu, YouTube nie jest moją pracą póki co. Może kiedyś tak się stanie i bardzo bym tego chciał oczywiście, ale na razie YouTube nie jest moją pracą, nie jest to moja, moja jakby e, źródło utrzymania, więc też nie czujcie się jakoś ciśnięci, że, że, że powinniście to zrobić. Jeżeli chcecie, to fajnie, jeżeli możecie, to jeszcze fajniej i wszystkim bardzo dziękuję i dlatego też są te progi, aby to jakby tą wdzięczność wykazać. Tak więc to wszystko, krótka aktualizacja z mojej strony to wszystko, dobrego wieczoru, papa, hej.